Szanowni moi drodzy kochani, przed ostatnim dalekim wyjazdem na Bliski Wschód w obawie przed pustynnym piaskiem i solą morską dostaliśmy choroby uszczelnieniowej. Panicznie uszczelnialiśmy wszystko, od korpusów przez plecaki aż po filtry. W międzyczasie skończyły nam się przegródki w piórniku na sześć filtrów i tak oto wybrałem się do Teska. W Tesku z metrówką przycupnąłem na dziale z pojemnikami na kanapki. Za jedyne dwa dziewięćdziesiąt dziewięć wypatrzyłem taki oto hermetyczny pojemnik na dziesięć filtrów fotograficznych o rozmiarze do osiemdziesięciu dwóch milimetrów. Pojemnik posiada uszczelkę i cztery plastikowe klamry, co gwarantuje, że sam się nie otworzy, a jeśli wpadnie do wody, to zachowa szczelność, co faktycznie czyni. Więcej, jest twardy i pięknie mieści się w przegródki i pokrowce na obiektywy, do toreb, plecaków i walizek. Oczywiście nie pochłonie wszystkich naszych filtrów, ale dziesięć to nie sześć, a przez krągłą formę jest dużo bardziej poręczny. Do tego lepiej chroni i po zapakowaniu nic nie dotyka szkła, co zawsze budziło moje obawy w przypadku piórnika. dziesięć filtrów to prawie dwa tysiące złotych i w piórniku spakowane były jakby bez dekielka. Pojemnik to cud, miód i orzeszki. Co tam trzymamy? Okrągłe filtry, głównie szare, bo te są nam najbardziej przydatne, ale również bardzo szary, który dla odróżnienia nazywamy czarnym, oraz cepelkę, którą mamy chyba tylko dla szpanu, bo po co nam taka cepelka? Kilka faktów na poważnie. Prawda pierwsza. Ufamy prawie wyłącznie trzem producentom. Marumi, Hoi i Heliopanowi. Ten ostatni to żadna wskazówka. Szkiełko za tysiąc złotych. No działa. No kosztuje fortunę, to łaski nie robi. Prawda druga. Filtry z napisami digital nie są bardziej ostre, ani lepsze od D osiemset. Wręcz przeciwnie, te filtry mają przeważnie problem z kolorem i dlatego producent zaleca stosowanie ich na aparatach cyfrowych, gdzie można poprawić sobie balans bieli. Na filmie mogłyby nieodwracalnie popsuć kolor. Prawda trzecia. Lepiej mieć gruby filtr osiemdziesiąt dwa milimetry na obiektywie o gwincie siedemdziesiąt siedem milimetrów niż chudego slima siedemdziesiąt siedem milimetrów. Na ultraszerokokątnych obiektywach o polu widzenia ponad sto stopni nie będzie widać osiemdziesięciodwumilimetrowego filtra, ale nawet najcieńsze slimy siedemdziesiąt siedem milimetrów już mogą być widoczne. Część naszych filtrów przeznaczona właśnie do tych szerokich kątów to osiemdziesiąt dwa milimetry i przykręcamy je takim oto adapterem. Mamy też dekielki osiemdziesiąt dwa milimetry, aby móc je sobie jakoś tam zatkać. Prawda czwarta. Filtry muszą być zawsze idealnie czyste. To pierwsze szkło narażone na ostre światło oraz brudzenie. Do tego najbardziej zbliżone do planu ostrości. Może to nie być widoczne na pierwszy rzut oka, ale brudny filtr obniża kontrast, saturację i ostrość. A wyjść z tego może prawdziwa apokalipsa. Raz jak nam wyszła, to drugi raz robiliśmy te same zdjęcia. Prawda piąta. Nie wolno kupować Chińczyków. Takich tanich filtrów. No, może kupować wolno, ale nie wolno nimi fotografować. Filtry szare o najmniejszej mocy N D cztery, które zaciemniały dwukrotnie, mamy dwa, Hoya H M C i Chińczyka. No przecież nie wyrzucę, powiedziałem, mieć wolno, byleby nie używać. Chińczyk przede wszystkim nie jest szary, a fioletowy i strasznie obniża kontrast w świetle dziennym. Hoya H M C N D cztery ma praktycznie ledwo zauważalny kolor brązowy. Bez problemu zakładam ten filtr na analoga i nie widać go, jest praktycznie idealny. Szare N D osiem zaciemniają trzykrotnie, mamy takie filtry cztery. Kolejnego Chińczyka Marumi D H G Light Control osiem i Hoya Pro jeden Digital M C.
Marumi to nasze super filtry. Co prawda są delikatnie, ale zauważalnie zielonkawe, a czyszczenie ich to zmora. Naprawdę koszmar, bo te powłoki antyrefleksyjne powodują, że nawet minimalna ilość tłuszczu marza się, trzeba zawsze myć go alkoholem. Ale zrobiliśmy nim wiele dobrego dla naszego portfolio i zwyczajnie uwielbiamy je. Do tego stopnia, że mamy dwa. Przez długi czas myśleliśmy, że to jedyne takie perełki, ale niedawno okazało się, że jest też świetna Hoya Pro jeden Digital M C. Też niełatwo ją umyć, bo ma podobnie skomplikowane powłoki co Marumi, ale gdy Marumi jest zielone, Hoya jest niebieskawa i czasem takie zabarwienie jest pożądane. Poza tym to jest ta sama liga filtrów, mam wrażenie, że Hoya jest odrobinę lepsza w ostrym świetle, że te powłoki lepiej działają. Generalnie nie warto przejmować się ostrością, bo nawet chińskie filtry niewiele psują w tej materii. Za to z kolorami można sobie jakoś radzić. Przygotowaliśmy w aparacie własne ustawienia balansu bieli i niezależnie od filtra możemy wykonywać mniej więcej równe kolory już na wyświetlaczu. Po sesji po prostu profilujemy zestaw aparat plus obiektyw plus filtr i problem ustępuje całkowicie. Innym superfiltrem jest Hoya H M C N D czterysta. To bardzo ciemne szkło, prawie czarne, przepuszcza osiem do dziewięciu razy mniej światła niż bez filtra. pięćdziesiąt procent, dwadzieścia pięć procent, dwanaście i pół procent i jeszcze tak sześć razy. Zastępuje trzy filtry N D osiem założone jeden na drugi. My mamy wersję osiemdziesięciodwumilimetrową, bo przewidywaliśmy, że używać będziemy go na ogniskowej szesnaście milimetrów. Miał nawet zrobić malownicze zdjęcia nad Morzem Martwym, ale okazało się, że Morze Martwe jest martwe jak woda w miednicy. I ani drgnie. Ale generalnie takiego filtra używa się do naświetlań po kilkadziesiąt sekund tam, gdzie nikt by się tego nie spodziewał. To zdjęcie to na przykład dwie i pół minuty naświetlania. Z powodzeniem użyliśmy go też w portrecie, kiedy w środku dnia chcieliśmy rozmyć przejeżdżające samochody. C P L-ki mamy dwie. Chińczyka, no przepraszam, to jeszcze z dawnych lat, i Hoya Pro jeden Digital C P L. W ogromnym uproszczeniu filtr ten eliminuje odbicia i powoduje, że przezroczyste staje się faktycznie przezroczyste. Między innymi szkło, woda i para wodna. Na przykład przez to niebo staje się ciemniejsze, a wilgotna trawa bardziej zielona. Konkretny model wybrałem ja i to nieco w ciemno, bo na podstawie jakiegoś innego testu znalezionego w sieci, gdzie Hoya wypadła najlepiej. To naturalny bieg wydarzeń, bo Hoya to od lat przede wszystkim soczewki do okularów, więc zakładać należało, że kumają kwestie szkieł polaryzacyjnych. W każdym razie z filtra jesteśmy bardzo za-, zadowoleni. W niewielkim stopniu zmienia kolor i ma sporą moc usuwania odbić. Często używamy go na przykład w portrecie do matowienia skóry. Usuwa problem świecenia się twarzy. Choć my nie ruszamy się bez filtrów, oczywiście nie ma co popadać w paranoję i należy używać ich z głową. Zawsze kolejne szkło degraduje obraz w jakimś mniejszym lub większym stopniu. Filtr coś zawsze zabiera i aby to było opłacalne, musi też coś wartościowego dawać. Ale jeśli nie daje nic, należy go po prostu zdjąć. Ja nie ufam też w te powłoki antyrefleksyjne i uważam, że warto mieć osłonę przeciwsłoneczną, choćby taką jak ta, która w ogromnym stopniu podniesie jakość obrazu. Ciekawostka na zakończenie. Dwie C P L-ki można skręcić w jeden regulowany filtr szary, o tak. No, pseudo, ale jednak.